Mamy zadanie tekstowe. Pan Wojtek jest teraz dwa razy starszy od syna. 18 lat temu był od niego starszy 3 razy. Wynika z tego, że pan Wojtek jest o 18 lat starszy od syna. Pan Wojtek był 18 lat temu. Pan Wojtek 18 lat temu obchodził 50. urodziny. Syn pana Wojtka już od 18 lat jest pełnoletni. Syn pana Wojtka jest uczniem szkoły podstawowej. No i jak przeczytamy tak zadanie, to w ogóle nie wiemy, która odpowiedź jest prawidłowa. W związku z tym musimy je rozwiązać. Pan Wojtek jest teraz dwa razy starszy od syna i to jest ważna informacja. Czyli x oznacza sobie wiek syna, bo on jest młodszy, a pan Wojtek jest dwa razy starszy, łatwo mi będzie to zapisać, to będzie dwa razy tyle, co wiek syna, a zatem 2x. To jest wiek pana Wojtka. Ja sobie tutaj tak napiszę w skrócie, pana Wojtka. Ok. I teraz co mamy? I to jest sytuacja, która się dzieje teraz. Można napisać obecnie, można teraz. 18 lat temu był od niego 3 razy starszy. Ile lat miał syn 18 lat temu? No miał x minus 18 lat, a pan Paweł też miał x minus, miał ten wiek, który ma teraz, minus 18, czyli 2x minus 18. I to jest sytuacja 18 lat temu. I teraz co tutaj zrobimy? 18 lat temu ten pan Wojtek, czyli ten pan, 2x minus 18 był, będzie, jest, otrzymamy zawsze równa się, 3 razy starszy od tego syna, czyli x minus 18. Pamiętajcie, że robimy sytuację 18 lat temu, czyli pan Wojtek 18 lat temu i syn 18 lat temu. I teraz rozwiążemy sobie to równanie, żeby nie odgadywać tych odpowiedzi, tylko po prostu je znać. Rozwiązujemy. 2x minus 18 z tej strony sobie przepiszę, równa się, a tu muszę wymnożyć. 3 razy x to mamy 3x, 3 razy 18 jest 54, ale tu jest liczba ujemna, czyli minus 54. Niewiadome na jedną stronę, wiadome na drugą stronę. Tutaj napiszemy 2x, przenoszę 3x, czyli minus 3x, zmieniam znak, równa się. Z tej strony mi zostaje 54, czyli dalej jest ze znakiem minus 54. Przenoszę 18, z tej strony było minus, przenoszę na drugą stronę plus 18.
2x minus 3x to jest minus x, równa się 54 odjąć 18, 54 odjąć 10 to by było 44, jeszcze odjąć 8, no to mamy 36, oczywiście ze znakiem minus, bo ta liczba, więcej mieliśmy długu, bym powiedziała, niż pieniążków, a zatem dług nam zostanie, żebyście wiedzieli, dlaczego tak się dzieje. No i teraz pomnożę sobie to przez minus 1 albo podzielę, zmienię znak, a zatem x jest równe 36. Czyli kto ma 36 lat? 36 lat to jest wiek syna, czyli syn ma 36 lat, tata ma dwa razy więcej, czyli ma 72 lata obecnie. Czy ten pan Wojtek, czyli tata, jest o 18 lat starszy od syna? No oczywiście, że nie, bo on jest o 36 lat starszy od syna, widać. Pan Wojtek 18 lat temu obchodził 50. urodziny. 72 odjąć 18, no 50 też nie wyjdzie, czyli ta i ta odpowiedź to są błędne. Syn pana Wojtka już od 18 lat jest pełnoletni. No skoro teraz ma 36 lat, czyli 36 odjąć 18, to faktycznie 18 lat temu był już pełnoletni. Czyli to jest zdanie prawdziwe. A syn pana Wojtka jest uczniem szkoły podstawowej. No dziwne by to było, skoro ten syn ma teraz 36 lat. Wobec tego widzimy, że odpowiedź C jest odpowiedzią prawidłową.